W tym filmie losowość będzie decydowała o mojej grze w Age of History dwa. Najpierw musiałem wylosować, jakim państwem będę grał. Odpalam to i klikam zakręć. I czym tym razem muszę grać? Finlandią, dobra. A potem losowałem, jakie państwo będę musiał zaatakować. Yy, więc wybieram sobie Finlandię i tym będę grał. Tu jest, to ma więcej punktów technologicznych chyba niż Węgry. No ale dobra. To ja zacznę skipować tury i od razu sobie wylosuję, jakie pierwsze państwo mam zaatakować. Znów będzie z tego odcinek? Ta. Już też zacząłem nagrywać, wcześniej tego nie nagrywałem. Francja. Yy, to będzie trudne trochę. No ale dobra, jestem w stanie. Jestem w stanie chociaż spróbować. A w międzyczasie to możesz dać mi łapkę w górę, suba, wbić na serwer Discord, do którego link jest w opisie. Tam możesz mi wysłać między innymi pomysł na film lub scenariusz do filmu, wbić na kanał Asewek Plus, link do tego kanału też jest w opisie, napisać komentarz z pomysłem na film z frazą pomysł na film. I czy tyle wojska mi starczy na Francję? sześćdziesiąt pięć tysięcy. To nie będzie proste, bo oni tutaj będą się bardzo desantowali, ale nic nie zrobię. Dobra, coś takiego. Niezłe długi, no co innego mogę poczynić w takiej sytuacji, kiedy ja muszę, kiedy moim celem jest podbicie Francji od razu, jako Finlandia. To w takie długi muszę popaść trochę. Teraz znikąd wyciągną dziesięć k armii? No nie wiem, ale widzę, że ta armia moja już jest bardzo tutaj poobijana. Możesz to na wasala? W sumie mogę. No ale nie wiem. Wydaje mi się, że nawet jest możliwe podbicie całej Francji bez wasalizowania ich. Że jestem w takim momencie, że nie muszę ich wasalizować, żeby ich całych zająć, ale nie wiem. Tutaj też trzeba im wyspy pozabierać. Ile mam? pięćdziesiąt trzy procent. Czy... Nie, no nie mogę ich jeszcze wasalizować. W sumie branie ich na wasala też jest bezpieczniejszą opcją. Więc w sumie mogę to zrobić i mam idealnie na to war score, ale jakbyś... Na wypadek, jeśli by się mieli nie zgodzić, to jeszcze przeatakuję coś. O, zgodzili się. No dobra, więc wasale, ja to sobie zabiorę. Mogę mieć te długi, ja już przeżyję z nimi. Ja mogę im od razu wysłać ultimatum. No ta, ale teraz pytanie, czy się zgodzą? Bo Francja to jest jednak potężniejsze państwo. Okej, zgodzili się. Yy, gdzie wy płyniecie? A na tą wyspę. To dobra, to ja sobie całe to wojsko zgrupuję. Sobie ogarnę tą Francję i sobie wylosuję kolejne państwo. No i teraz muszę czekać trochę. Do... Dobra, to się dobrze wszystko widać i Irlandia. No to dobra. To Irlandię mogę zaraz zaatakować na spokojnie. Mogę wszystkie wojska usunąć? Nie, bo że w razie czegoś miały być jakieś bunty, to niech będzie. Wojsko utrzymuje tutaj as te, taką tymczaso tymczasową asymilację na niektórych prowincjach. Ale nie wszędzie, to trzeba jeszcze jakoś bardziej coś takiego zrobić. Okej. Dobra, już to wojsko mogę stąd zabrać. Czy tyle wojska mi starczy na Irlandię? Raczej wątpię. O, i nagle przychód mi spadł, ale to dlatego, że wojsko płynie na morzu. Okej, już jest ogarnięte, no dobra. Jeszcze coś muszę asymilować, jedną prowincję, którą? Tą. Okej. W ogóle Rosja jest już też tutaj niszczona, Ukraina też. Ciekawe rzeczy się dzieją. Co jeszcze mi każą asymilować? Paryż i... No dobra, niech się asymiluje. Nie wiem, ile bym tak wojska potrzebował na tą Irlandię, ale Irlandię to ja raczej podbiję szybko.
Yy, więc to wojsko, które teraz wyrekrutuję, będzie na Irlandię i na jeszcze kolejne państwo. Ale jeszcze póki przychód jest, to będę sobie skipował tury. Niech się tutaj trochę kasy trochę nazbiera i dopiero teraz zacznę rekrutować. sto dwadzieścia trzy tysiące wojska mam, świetnie. No to na Irlandię i na następne państwo, które się tam wylosuje, to powinno wystarczyć. Nawet jeśli nie wystarczy, to ja nic z tym nie zrobię. Bo i tak tyle wojska, ile umrze w Irlandii, to to i tak będzie, to i tak odjąć. To wojsko, które umrze, to i tak będę miał tyle wojska, że przychód będę miał na minusie. I tak żadnej kasy sobie nie nafarmię. I też wywalone w długi oczywiście. Irlandia, wypowiedz wojna. Zrobię to tak, okej, sto procent i nie zostawiam tutaj, nie zostawiam tu żadnego wojska. Tylko od razu sobie wejdę tutaj i... Aha, czemu ja... Dobra, to ma, to ma tutaj być. I... Zakręć. Dania, no dobra, no spokojnie. A, Dania jest tutaj bardzo obita. Zostawcie suba, jak wbijecie na Discord. Tej bez kitu, weź bierz taką wiadomość teraz na dwie trzy minuty. Myślę, że to jest super opcja. I jeszcze tutaj... Świetnie. To jest sto procent? Chyba ta. Dobra, to zbierzmy się na tej wyspie i co dalej? Yy, znów zakręć. Okej, coś cięższego jest, bo to są Włochy. Ja wojska żadnego nie dorekrutuję na te Włochy, więc ruszam z tym, co mam. Włochy też sobie podbiję Szwajcarię i ruszę od południa na te Włochy. Odtąd. Wywalone w te długi, co tutaj są. I gdzie bym się chciał desantować? Tu, tu i tutaj. Pewnie też desanty będą dosyć często, ale mniejsza w to. Sobie jakoś z nimi poradzę chyba. Nie wiem, nie chcę wczytywać save'a, ale muszę, jestem do tego zmuszony. Sytu- sytuacja się zakończyła tragicznie, zapomniałem, że mam granicę z nimi. No dobra, to już wiem chociaż skąd zaatakować te Włochy. Atakuję tak samo jak wcześniej, w sensie nie, nie, nie losuję znowu. Tutaj uznałem, że nie będę wam znowu pokazywał tego, co już podbijałem, ale ogólnie to, co zrobiłem, to spowolniłem trochę podboje, bo przed ruszeniem na Włochy to postanowiłem, już wyjdę z długów, dorekrutuję sobie trochę wojska, no i zaatakuję z części, która kiedyś była francuska, ale oczywiście w grze, w sensie, no rozumiecie chyba. Kurde, nie fajnie się podbija te Włochy, kiedy one też są tak, kiedy one mają jeszcze tą Szwajcarię zajętą. No dużo wojska pozostaje poza frontem. Nie wiem, co teraz robić. Może zrobię to tak? Aha, oni sobie wyspy wzięli i zniszczyli całe wojsko, całe wojsko, które było na morzu. Mam nadzieję, że oni żadnego desantu nie będą robili. Wywalone w tamtą wyspę już. To się ogarnie później. No bo w sumie teraz. Okej, coś takiego. Świetnie. I teraz jeszcze dobić Sycylię i w sumie lepszy kolejnego... Żadnych, żadnego wojska sobie już nie dorekrutuję. Więc... Oj, nie będę mógł wziąć całe, nie mogę wziąć całych Włoch. No dobra, to zrobimy, zrobimy to tak. Czemu ja tak nie umiem mówić? I zaanektuję to. No, no to ile mam wojska? sto pięćdziesiąt tysięcy.
To muszę tym coś zaatakować. Tylko co? Znów zakręć. Rosja. Oj, ile to trwa? dwadzieścia osiem minut. No dobra, może jej... Jeśli mi się to... Myśl... Wątpię, że mi się uda podbić całą Rosję. No ale muszę ją zaatakować tym wojskiem, bo lepiej się już na tę wojnę nie przygotuję. Też nie chce mi się tutaj siedzieć z pół godziny, się szykować na jedną wojnę. To pięćdziesiąt tysięcy wojska mi pokazywało. A, bo pięćdziesiąt tysięcy jest chyba gdzieś na morzu. Nie, halo. Mam sto tysięcy wojska, tu się... Czemu to się tak pokazuje dziwnie? No dobra, to chyba jakiś błąd zapewne. Bo, bo ja nigdzie wojska nie wysyłałem poza Włochy. Dobra, tu będzie mniej. Tutaj będzie tylko tyle żołnierzy. I tam na południu będzie naprawdę więcej. Bo wojsko idzie z prowincji do jakiejś innej, ale to wtedy i tak się pokazuje. W sensie ja nawet, ja, nawet jakby to ja nigdzie żadnego wojska nie wysyłałem. Ża- żadnego pięćdziesiąt tysięcy wojska nigdzie nie wysyłałem. Czarnogóra mi, mi wypowiedziała wojnę. Dobra, spróbujmy. Rosja też raczej jakoś niesamowicie dużo wojska nie będzie miała. Ale żeby się po całej Rosji przejechać, to, na, to to naprawdę długo zajmie. Dobra, nie wiem, już mniejsza w to. Ja to wojsko, które tutaj jest, już sobie zgrupuję jakoś. Chociaż nie, ty możesz pójść tu. Czemu mi Luksemburg wypowiedział wojnę? I Palestyna, czemu oni jeszcze dołączyli do jakiejś koalicji z, z Rosją? Nie wiem, ja chciałem tylko z nimi mieć w sumie pokój. Siup i z nimi też. Okej, jakieś pierwsze wojska tam mi umierają. W sensie takie pierwsze, potężniejsze armie mi znikają po prostu. Też jak już, jak już mam takie długi, to też te wojsko może mi znikąd znikać, więc to też trzeba mieć na uwadze. Już, widzia, już widziałem, że mi tutaj chyba gdzieś dwadzieścia tysięcy wojska zniknęło, więc słabo trochę. Dam, dam trochę punktów utrzymania wojska, bo to mi się teraz bardzo przyda. No i idę dalej. Rosja Wschodnia jest najlepsza w populacji i ekonomii? Wielka Polska na dole? No jest taka większa. Niemcy się, Niemcy ciekawie wyglądają. Myślę, że Niemcy byłyby dla mnie większym wyzwaniem niż Rosja, więc git, że akurat na nią trafiłem. Zrobię coś takiego. Dobra. Minus milion? No, co, co zrobię, jak nic nie zrobię? Okej. Dobra, oni mają, oni nie mają zawsze takich dużych staków wojska, więc jest git. To idzie jakoś jeszcze tutaj, nie wiem, trochę się pobić z nimi. Kurde, na niektórych prowincjach im tak mało wojska pozostaje, a i tak tutaj pozostało im pięćdziesiąt wojska dosłownie, to mogłem już prawie przejąć, gdybym tam wysłał więcej żołnierzy po prostu. Ale Moskwa okrążona jest w ogóle. O, no to widziałem tam, że Osetia Południowa mi jakieś wojska wysłała i mnie tam zaatakowali i przegrali. Szkoda, że nie ma kapitulacji, bo byłby koniec, no ta. No tutaj jeszcze trzeba przejść się na Syberię, niestety. Ile mi wojska jeszcze pozostało w ogóle? Już pięćdziesiąt tysięcy wojska umarło w tej wojnie. Świetnie. Ciekawe, jak ta wojna się rozwinie, bo jeszcze tutaj będę musiał iść na Kaukaz w ogóle. To będzie nieprzyjemna dla mnie wojna. Tutaj coś takiego. No i to musi być wszystko, dobra. No ja nawet zaczynam jakieś pieniądze zarabiać już. Okej. To wojsko też bym tutaj tak przesłał. Mało wojska idzie na południe, bo tam chyba osiemset żołnierzy tylko idzie na cały Kaukaz. To trochę słabo. Też dużo wojska tutaj jest. Tak poza frontem. A tu sobie korytarz w ogóle zrobili. Trzeba go jakoś im ukrócić.
Dobra, jeszcze chwila. Myślę, że zajmę cały Kaukaz i jeszcze trochę tam prowincji na Syberii i będzie git. A tutaj jeszcze już mało wojska jest na tym całym Kaukazie, co też może się zakończyć tragedią. Gdzie tu mam jakiś potężny stak wojska? No tutaj. Niech on idzie. Nie, no oni mi się zdesantowali na plecy. Nie wiem, co ja mam teraz z tym poczynić. Czy mi się uda jeszcze nafarmić wystarczająco warscora? Nie wiem, potrzebowałbym jeszcze trochę. Oni też tutaj... Jak drogie są te, te prowincje? Chwila, gdzie tu jest tryby map wartość? Wartość prowincji. Okej, dwa... Dobra, no to... Do takich najdroższych prowincji to mi jeszcze chwileczkę tutaj będzie brakowało. Mam nadzieję, że uda mi się szybko pozdobywać jakieś tutaj jeszcze prowincje. Chciałbym też tą Osetię Południową już mieć dla siebie. Chwila, tutaj bym musiał coś lepiej poorganizować. Więcej wojska po prostu dosłać, tego razie czego. I tutaj te wartości prowincji ile wynoszą? I jeden. No dobra, nic, nic już nie zrobię z, z tym, co się wydarzyło. Ja tak daleko tutaj już zaszedłem. Chwila, zaatakuję każdą prowincję, jaką tylko mogę. Mam jeszcze punkty ruchu, to tu mogę coś za-, zaatakować. Atakuję wszystko, co mogę po prostu. Okej. Zniszczyłem jedną moją najpotężniejszą armię w tym regionie. siedemdziesiąt dziewięć procent jest. Zażądaj wasalizacji, jeśli się nie zgodzą. Zgodzili się, dobra. I ja już, ja im nie wyrekrutuję wojska, które jeszcze sprawi, że oni się przestraszą, więc jeśli oni się teraz nie zgodzą na aneksję, to koniec, ale to nie jest koniec. Zakręć. Czarnogóra, czy Czarnogóra istnieje? Czarnogóra jeszcze istnieje, no dobra. To ja wezmę po prostu tą armię, co mam i ja mam przychód też, więc będę też yy, przy okazji asymilował te prowincje. I później pojawiły się rebelie, które uświadomiły mi, iż nie ma sensu dłużej grać te wyzwanie, więc pa.